Bioróżnorodności. Mam nadzieję, że tu nikt się chyba nie będzie o to obrażał. Przecież o to jest cały ten Zielony Ład, żeby była bioróżnorodność. Ładnie to się wszystko nazywa, a kryją się za tym podłe rzeczy. Nas, rolników, próbuje się skłócić, poszczuć zbożowców na hodowców. Tłumaczy się w mediach, że jeżeli zamkniemy granice, to hodowcy na tym stracą, ponieważ mleko przestanie tam jechać. A to nie do końca prawda, bo to, co będzie jechało i gdzie, to zależy tylko od zdolności negocjacyjnych naszych przedstawicieli. Mamy takie położenie, mieszkamy w takim miejscu, że nie powinno być z tym żadnego problemu. Do czasu wojny handel odbywał się na normalnych, uczciwych zasadach. Ta organizacja, której flaga tam wisi u pani poseł nad oknem, wymusiła na nas stosowanie wielu rozmaitych obostrzeń i wymogów, które generują dla nas dodatkowe koszty, dodatkowe nakłady pracy. Tracimy dużo czasu na wypełnianie rozmaitych rejestrów, ksiąg i zapisów. W zamian za to, jak wchodziliśmy do Unii, obiecano nam tak zwane płatności bezpośrednie. To one powinny się nazywać tak naprawdę rekompensatami za wypełnianie tych wszystkich wymogów, ale media, politycy przekręciły to, nazwali to dopłatami i tak już zaraz będzie 20 lat, kiedy mami się tymi dopłatami, społeczeństwo się próbuje skłócić z rolnikami, że rolnicy to mają, rolnicy mają jakieś, nie, rolnicy mają jakieś tam dopłaty, rolnicy mają jakieś tam dopłaty, a nie mówi się, Michał, Michał, daj, bo to...
Nie, ale to jest stacja TVN, nie dawaj, on nie jest rolnikami, no co ty? Nie dawajcie.
Próbuje się tych rolników tutaj właśnie tymi ze społeczeństwem skłócać i tłumaczyć społeczeństwu, że mamy jakieś tam dopłaty, a nie pokazuje się tych wszystkich obowiązków, które się za tym kryją. Jedna osoba w domu praktycznie musi się zajmować prowadzeniem tych wszystkich rejestrów i nie ma prawa do błędu. Na zarejestrowanie cielęcia po urodzeniu mamy 7 dni. Jeżeli zrobimy jakiś błąd, już nam grożą jakieś kary. I tak nie może być. Jak dziecko się urodzi, to my... Jest 30 dni na zarejestrowanie, na nadanie imienia i nie ma za to kary, jak ktoś tego nie zrobi. A tutaj Tu są zasady warunkowości, normy, wymogi, które teraz pojawiły się w związku z tymi nowym Zielonym Ładem. Proszę zobaczyć, ile tu jest stron. Tu są same kary, same zapisy naszych wymogów, które musimy stosować, jakieś normy GAEC, ponazywano to. Próbuję się weprzeć, że płodozmian, ładne słowo, brzmi sympatycznie, przecież to dobre, bo to bioróżnorodność, a to jest nie mniej złe jak ogorowanie, jak zazielenienie, bo generuje to dodatkowe koszty dla naszych gospodarstw, a efekty żadne. Jeżeli w gospodarstwie mam u siebie ziemię i ją uprawiam, to co za różnica, czy ja w tym roku posieję całe swoje pole jedną rośliną, a za rok posieję jakąś inną, to też jest płodozmian. A zmusza się nas, żebyśmy w jednym roku uprawiali trzy rośliny. To są trzy różne terminy agrotechniczne, to jest dodatkowy czas, to są zbędne dojazdy na pole. Te nasze małe rodzinne gospodarstwa chce się jeszcze zmniejszyć, zmusić nas do uprawiania upraw, które będą dla nas niedochodowe i będą generować straty. Zmusza się nas też do zazieleniania naszego pola na zimę. Też brzmi ładnie. Źle brzmi zazielenienie? Ładnie brzmi. Tylko nikt nie mówi o tym, że to znowu są koszty. Wykonać zabieg, zasiać to na zimę, nie zaorać tego, to kosztuje 300-400 zł w zależności od relacji, jakie są w danym momencie na rynku, a musimy to robić za darmo. Teraz tutaj próbuję się zalać nasze łąki. Już został przegłosowany też taki kolejny wymóg, że wszystkie torfy chce się zalać. I tutaj politycy, media niektóre też mówią o tym, że nasze mleko nie pojedzie gdzieś tam na eksport, bo zamkniemy granice. Jak wprowadzimy te zasady tej warunkowości, to nasze mleko nigdzie nie pojedzie, bo go nie będzie. Jeżeli nie będziemy mogli zasiać kukurydzy tyle, ile nam trzeba, to nie będzie mleka, bo posiejemy tej kukurydzy mało, tylko tyle, ile nam pozwalają. I co damy tym naszym krówkom? Mamy rozmaite zobowiązania podpisane w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Tam w tych umowach mamy <clears throat> obowiązek utrzymać wielkość produkcji, czasem zwiększyć, zależy kto na co tam się umówił. A tutaj w międzyczasie powstają sprzeczne zobowiązania. Jak mamy tego dokonać wszystkiego? Mamy być zgodni i zwiększać mamy, i zmniejszać, zależy, który urząd, kiedy, którego dnia ma jaką fantazję. Także dziękuję tu wszystkim za przybycie i te protesty, które toczą się nie tylko w Polsce, nie tylko pod biurami jednej partii, bo wczoraj rolnicy byli też u innych przedstawicieli, one są o ziemię. One są o możliwość uprawy naszej ziemi.
Bo nasza ziemia to nasza ziemia. Tutaj pani była zbulwersowana, bo postawiliśmy na terenie prywatnym i pani tutaj przychodziła i krzyczała, że coś tam, te odrobinę bioróżnorodności postawiliśmy tam, gdzie ona sobie nie życzy. A władza wchodzi na naszą prywatną ziemię i wcale się nie pyta, czy ona jest nasza, czy nie nasza, tylko każe nam robić to i tamto. Teraz straszą nas znowu, że jak nie wejdzie ten Zielony Ład, to nie będzie tych tak zwanych płatności bezpośrednich zwanych dopłatami. Rolnicy, jak byłem na takim spotkaniu, chmurnie krzyknęli, nie będzie płatności, bardzo dobrze. Niech nie będzie. Niech znikną wszystkie wymogi z tym związane. Niech znikną wszelkie rejestry. Niech pojawią się te same opryski, które są, one są od 30 lat zakazane, a które stosowane są na tych zbożach, które do nas przyjeżdżają. Niech znikną wymogi dobrostanu, niech zniknie IRZ i większość rolników, którzy produkują, pewnie chętnie ręką machnie na te dopłaty tak zwane.